Łukasz Molenda, program Kontrapunkt, a gościem Kontrapunktu jest Ewa Zajączkowska, partia KORWiN. Witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Pani Ewo, pierwsze pytanie. Uchodźcy. Ostatnio Janusz Korwin-Mikke był z wizytą w Radomiu, mówił o uchodźcach, a tymczasem mieliśmy dwa sprzeczne przekazy medialne. Pierwszy przekaz to zdjęcie chłopca na plaży, martwego chłopca.
Mhm.
A drugi przekaz to publikacja gazety Stonoga, na której widać, jak komórkami nagrali imigranci scenę gwałtu i zamordowania w zasadzie osoby, jakiejś kobiety zajmującej się właśnie ich sprawami we Włoszech. Jakby pani skomentowała ten problem? Co z tym zrobić?
Znaczy, przede wszystkim my mamy problem z dwoma rodzajami uchodźców, bo z jednej strony do Polski przyjeżdżają Ukraińcy, tak? Więc to jest powiedzmy jedna fala. Natomiast druga, i to ta dużo groźniejsza, jest właśnie ta z Syrii, z Afryki. I to są ci uchodźcy, których tak naprawdę należy się bać, bo oni nie nagrywają tego komórkami bez powodu, oni robią z tego show poniekąd. I oni właśnie to robią z tymi kobietami. Oni gwałcą te kobiety, oni je mordują, oni robią z nich swoje niewolnice seksualne, mężczyzn albo werbują, albo mordują. Zdjęcie tego dziecka, w ogóle ja pomijam to, że zaczęto na tym robić pewną politykę. Natomiast proszę zobaczyć, co się stało, że po ujawnieniu tego zdjęcia, po wypłynięciu tego zdjęcia, nagle pojawił się taki przekaz, że no nie, jednak trzeba tym uchodźcom pomóc, bo oni toną, bo tam są dzieci. A ile do tej pory dzieci zostało zamordowanych w Syrii? I na to nikt nie zwraca uwagi, prawda?
No tak, ale papież Franciszek apeluje, żeby każda parafia przyjęła jedną rodzinę.
No ja się w ogóle tutaj dziwię trochę stanowisku Kościoła, Watykanu przede wszystkim, bo w momencie, kiedy dochodzi do wojny religijnej, bo to jest wojna religijna, to jest inwazja religijna, bo ci uchodźcy, którzy przyjeżdżają do nas z Afryki, z Syrii, no z Syrii akurat powiedzmy chrześcijanie, ale z Afryki przede wszystkim muzułmanie, oni prowadzą wojnę religijną. Oni chcą w ten sposób nas wyswobodzić, tak?
No dobrze, ale uderzają, przyjeżdżają, co z nimi robić? Szturmują granice.
Co z nimi robić? Przede wszystkim prowadzić taką politykę, która nie jest im przychylna, czyli zakaz zasiłków socjalnych, bo oni nie przyjeżdżają do pracy, oni nie przyjeżdżają do krajów, w których są niskie podatki, w których jest łatwiej, nie wiem, rozkręcić biznes, w których jest łatwiej się utrzymać. Nie. Oni przyjeżdżają do krajów, gdzie jest wysoki socjal, gdzie ten socjal będzie im zapewniony, mało tego, gdzie panuje taka wszechobecna poprawność polityczna, I to, co oni robią zgodnie ze swoją religią, jest akceptowane. Jest akceptowane i jest promowane.
No tak, no ale te zasiłki, żeby je nawet zlikwidować, zakładając, że to jest jedyny powód, dla którego tutaj przybywają, no to troszeczkę czasu z tym zejdzie, zanim się zlikwiduje. Natomiast oni już są w zasadzie na Węgrzech, z Węgier do Austrii, z Austrii do Niemiec, z Niemiec do Polski, do Szwecji, tam gdzie rzeczywiście ta pomoc socjalna jest wysoka. Tego nie sposób załatwić w ciągu jednej doby czy parunastu dni nawet.
Czy ja tutaj pan Ziemkiewicz bardzo fajną rzecz powiedział, że gdyby był jakikolwiek pożytek z uchodźców, to Niemcy wcale by się tak bardzo z nimi nie dzielili z innymi krajami, a tak naprawdę właśnie Niemcy mają z nimi największy problem i przez to, że mają tą wysoką pozycję w Unii Europejskiej, narzucają innym państwom powiedzmy jakiś tam tok prowadzenia polityki, nakazują również Polsce tych uchodźców przyjąć. Zasiłków się nie zlikwiduje od tak, oczywiście, ale oni wcale w Polsce nie chcą być. Właśnie dlatego, że jest niski socjal. Oni mają jeden kierunek. Oni nawet przez Węgry chcą jechać do Niemiec, tak? Ja uważam, że za kolonizację w tym momencie, bo inwazję właśnie uchodźców, inwazję muzułmanów na Europę można spokojnie nazwać kolonizacją, powinny ponosić odpowiedzialność te kraje, które kiedyś kolonizowały właśnie Afrykę. Polsce nic do tego. Ja bym bardzo chciała, żeby Polska w końcu prowadziła politykę zgodną z polską racją stanu i jeżeli jest mocny wydźwięk w społeczeństwie polskim właśnie antyimigracyjny, bo czy to liczne manifestacje, teraz na przykład na 12 września jest zaplanowana kolejna manifestacja, znamienna data, tak, bitwa pod Wiedniem. Ja bym bardzo chciała właśnie, żeby nikt Polsce nie narzucał toku prowadzenia polityki, bo ludzie w Polsce nie chcą imigracji.
No a jednak jest ten nacisk. Jednak jest ten nacisk i to nie tylko ze strony krajów zachodnich, ale także duża grupa intelektualistów polskich, gwiazd, ludzi mediów popiera tą politykę. A więc to jest pierwszy problem. A drugi problem to jest kwestia tego, że ci uchodźcy tak czy inaczej najprawdopodobniej pod naciskiem Unii Europejskiej będą ulokowani w Polsce.
Będą, oczywiście, że będą. Właśnie dlatego tutaj doskonały jest przykład tego, jak marionetkowy rząd mamy w Polsce. To, co Niemcy nam każą, my potulnie, nasz rząd potulnie robi.
A czy wierzy Pani, że inny rząd byłby w stanie postawić się Niemcom?
A jeżeli <laughs> no, w państwie suwerennym oczywiście. Pytanie, czy my mamy suwerenne państwo w tym momencie.
No dobrze, no ale mamy też ludzi, którzy realnie uciekają przed działaniami wojennymi. Jak odróżnić zatem tych, którzy, jak twierdzi Pani, przyjeżdżają tutaj kolonizować i po zasiłki, od tych, którzy naprawdę mają ciężką sytuację i są de facto uchodźcami politycznymi?
No to jest ciężkie do rozróżnienia faktycznie, ale równie ciężkie jest odróżnienie tego, który z tych uchodźców jest zamachowcem, który z tych uchodźców jest wojownikiem ISIS, tak? Bo tego się nie da sprawdzić.
Jak już powiedziałam, bardzo bym chciała, żebyśmy my prowadzili politykę zgodną z polską racją stanu, żeby rząd w końcu zaczął słuchać polskich Polaków, tak? I my jesteśmy przeciwni właśnie imigrantom. Natomiast każdemu Polakowi, każdej Polce głównie radziłabym zbroić się w każdy możliwy sposób, w jakąkolwiek po prostu, żeby była jakakolwiek możliwość samoobrony. Bo to, co ci ludzie robią w Szwecji, przecież odkąd Szwecja dobrowolnie przyjmuje tych uchodźców, tak, panuje ta poprawność polityczna, liczba gwałtów wzrosła o ponad 1400%.
Przy tej ustawie to jest niekoniecznie takie proste.
Przecież to jest straszne.
No dobrze, ale to jest statystyka oczywiście, ale z drugiej strony, czy przypadkiem nie zaczynamy mieć takiej jakiejś dziwnej fobii i nie szerzymy jakiejś kompletnie nieuzasadnionej paniki przed tymi ludźmi, bo może rzeczywiście nie będzie tak źle. 10 tysięcy nawet ludzi na 38 milionów.
A chce się pan przekonać na własnej skórze, czy będzie tak źle?
Ja sądzę, że jeszcze nie będę mieć okazji. Może moje dzieci czy moje wnuki prędzej chyba, ale 10 tysięcy osób na 38 milionów obywateli to nie jest tak wiele.
10 tysięcy to jest dopiero początek. Pan mówi, że może pan nie będzie miał okazji się przekonać, być może pańskie dzieci, wnuki. Ja bym wolała, żeby Polacy w ogóle nie mieli okazji się przekonać, czy to się sprawdzi, czy się ten scenariusz nie sprawdzi. Zresztą no, wystarczy spojrzeć na państwa zachodnie. To się sprawdza. Jeżeli meczety są tak uprzywilejowane, ile jest meczetów we Francji, ile jest meczetów w Anglii, w Niemczech? No przecież to jest jakaś w ogóle... My mamy to szczęście, że jesteśmy jeszcze takim narodem, mocnym moim zdaniem narodem, bo problem muzułmanów, problem uchodźców też ma, powiedzmy, to jest jakiś sposób też na rozbicie właśnie tej narodowości.
No dobrze, to przejdźmy dalej do sceny politycznej, lokalnej już, roszady na listach wyborczych. Partia KORWiN jeszcze nie ujawniła swoich list.
Jeszcze nie.
No i będzie pani jedynką?
Listy będą ogłoszone w tym tygodniu najprawdopodobniej.
Czyli nie będzie pani kandydować.
Tego nie powiedziałam.
A szefem obecnej organizacji już nie jest Krystian Łagowski, zrezygnował. Czy to jest związane właśnie z tym, że nie otrzymał odpowiedniego miejsca na liście?
Nie, absolutnie to nie jest z tym związane.
To jakie są powody tej rezygnacji?
Powodów jest wiele. Myślę, że jeżeli chciałby Pan dowiedzieć się o powody, dla których Pan Krystian Łagowski zrezygnował, powinien Pan pytać jego. Ja nie jestem jego rzecznikiem.
No tak, ale jest pani rzecznikiem partii, a jednak jeżeli...
Nie, nie jestem rzecznikiem partii, nie jestem rzecznikiem oddziału.
No ale wcześniej tak pani się tytułowała.
Mhm.
To też jakieś zmiany?
Odnośnie?
No
Nie, spokojnie. Ja byłam rzecznikiem Kongresu Nowej Prawicy, oddziału Radom, a teraz rzecznikiem prasowym oddziału Radomskiego Partii KORWiN nie jestem.
ale zapraszała pani na konferencję prasową w imieniu partii KORWiN, więc...
Bo jestem działaczką, jestem aktywną działaczką i jeżeli mam potrzebę zorganizowania konferencji i poruszenia pewnych tematów, dlaczego miałabym nie organizować konferencji?
Czyli Sławomir Grzyb może być pewny jedynki na liście KORWiN.
Listy zostaną ogłoszone w tym tygodniu.
A kiedy dokładnie?
Tego nie wiem. Tego nie wiem. Wiem, że w tym tygodniu mają już być ogłoszone listy.
A kiedy zaczynacie z kampanią?
Zaraz po ogłoszeniu list. Część okręgów, gdzie te jedynki już są pewne, już rozpoczęła kampanię.
Czyli jeszcze Państwo nie jesteście pewni, kto będzie tą jedynką.
Jeśli chodzi o Radom, może jesteśmy pewni, może nie jesteśmy.
Tak. Czyli jednak chyba nie, skoro mówi Pani o tym, że niektóre okręgi już wiedzą, a prezes Korwin-Mikke mówił, że ogłosi w jednym momencie w całej Polsce tę listę.
Ale nie, no nie oszukujmy się, są liderzy w naszej partii, którzy od początku jej istnienia są jawnymi liderami w danych okręgach, tak jak w Krakowie.
No tam nawet jest dwóch liderów i z tego co wiem, jeden z tych liderów, Agata Banasik zdaje się, została spadochroniarzem wysłana do Rzeszowa i tam duża część oddziału postanowiła zrezygnować z partii w geście protestu.
Wie pan, ambicje są duże. Wiadomo, że są działacze, którzy działają mniej, bardziej. Wiadomo, że my też nie możemy liczyć, tak jak PiS, na 40% powiedzmy, co by było oczywiście bardzo dobre. Więc my jesteśmy realistami i wiemy, że mamy ograniczoną jakąś tam liczbę tych posłów, których mamy nadzieję wprowadzić. Więc to jest normalne, że tworzy się hierarchia, to jest normalne, że w momencie, kiedy są miejsca biorące...
No tak, ale nie ma u was miejsc biorących. Jesteście pod kreską wyborczą w tej chwili.
Nie, w tym momencie już dzisiejszy sondaż dał nam 5%, także spokojnie.
No ale 5% nie daje we wszystkich okręgach mandaty.
Mhm.
No i okazuje się, że jest w zasadzie wojna o pietruszkę. To czy jest sens w takim razie tak ze sobą walczyć, jak chociażby w Krakowie?
A uważa pan, że powinniśmy odpuścić?
No ale może nie walczyć ze sobą, tylko walczyć z przeciwnikami politycznymi.
Nie, my nie, spokojnie. My z przeciwnikami politycznymi walczymy non-stop. Tak naprawdę jesteśmy w tym momencie jedyną opozycją, bo...
No z Pawłem Kukizem walka Janusza Korwin-Mikkego skończyła się niezbyt dobrze. Najpierw dla samego Korwina-Mikkego, w tej chwili już nawet chyba dla Kukiza.
Dlaczego akurat walka Janusza Korwin-Mikkego z Pawłem Kukizem?
No, wystąpienie Janusza Korwin-Mikkego podczas debaty telewizyjnej w zasadzie położyło kres współpracy obu panów. Umawiali się na co innego, tak przynajmniej twierdzi Kukiz.
No wie pan, jeżeli ktoś taki ruch jak ukazanie po prostu jak dana rzecz działa, jak w tym wypadku jak działają JOW-y, uważa za atak.
No ale o tym wiedzieli wszyscy od dawna i Janusz Korwin-Mikke wcale nie jest politycznym naiwniakiem, który nie wiedział, jak działają Jowy, a mimo wszystko, chociaż Jowy są głównym postulatem Kukiza, takie rozmowy z Kukizem chciał prowadzić.
Oczywiście, że chciał.
To czemu nie powiedział mu tego wcześniej?
Oczywiście, że chciał prowadzić. My byliśmy w stanie się porozumieć. Natomiast do porozumienia potrzebne są dwie strony.
I jeżeli my dajemy z naszej strony coś takiego jak rozbudowane struktury, jak jasne postulaty, które głosimy już od dłuższego czasu, to oczekujemy też jakichś konkretów. Natomiast jeżeli tych konkretów nie ma, jeżeli mamy iść w coś w ciemno, a teraz jeszcze okazuje się całe szczęście, że sojusz z Kukizem nam nie wyszedł, ponieważ bylibyśmy tak samo rozegrani jak Ruch Narodowy, co jest po prostu przykre. Bardzo mi jest przykro z tego powodu, co się stało w Ruchu Narodowym. Mam nadzieję, że jednak ta formacja się jeszcze podźwignie. No to...
Czyli wyczuwam ukrytą sympatię, to znaczy, że jednak chyba pani nie znajdzie się na tych listach do Sejmu i będzie pani starała się współpracować z Ruchem Narodowym. Nie pierwszy zresztą raz.
No ale to co ma współpraca z Ruchem Narodowym do miejsca na listach do Sejmu?
No jednak dosyć istotne, bo postulaty Ruchu Narodowego są troszeczkę inne niż postulaty partii Korwina-Mikke. Korwin-Mikke jest mocno rynkowcem, a Ruch Narodowy pod względem ekonomicznym jest bardzo zróżnicowany.
Gwarantuję panu, że w Ruchu Narodowym również znajdują się wolnościowcy.
Jak i socjaliści.
Tak, no cóż, no, przekrój jest różny, tak? Liczy się tak naprawdę w tym momencie idea, dlatego my przemy właśnie do porozumienia tych grup, tych antysystemowców, po to, by na początku chociaż uderzyć mocno, bardzo mocno, by ten system się ukruszył, właśnie w ten system, tak?
Mhm.
Potem będziemy
A co jest dla pani najważniejsze w polityce?
w polityce, co jest dla mnie najważniejsze w tym momencie.
Tak ogólnie w ogóle. Jaką pani misję, jaki cel sobie pani postawiła, działając politycznie?
No ja jestem patriotką, jeżeli widzę, co obecna władza robi z narodem, co obecna władza robi z krajem, no to albo jest się obojętnym, albo się tym nie interesuje, albo stara się walczyć we wszelki możliwy sposób. Ja wybrałam tą trzecią drogę. Walka jest ciężka, bo system jest mocny, miał 25 lat na to, by się tutaj umocnić, więc bywa ciężko, ale mam nadzieję, że w końcu ludzie się obudzą i ta walka, tak.
Zburzą system. No dobrze, mamy zburzony system. Co nas jaki następny krok?
Jaki następny krok? Robimy wszystko, by zamiast uchodźców do Polski wracali Polacy. Właśnie to jest jedno z haseł wspólnych gdzieś tam moje razem z narodowcami, że my chcemy repatrianta, a nie imigranta.
Grzegorz Braun też o tym mówi. I tym akcentem o repatriantach kończymy dzisiejszy program. Dziękuję serdecznie. Moim Państwa gościem była Ewa Zajączkowska, partia KORWiN. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.